Witam wszystkich bardzo serdecznie w czwartym to już odcinku z y, serii Głupi i Głupszy w sumie, bo nazwę znaleźliśmy u ciebie na odcinku. E, więc jest ze mną oczywiście Mati.
Siema.
Witam, witam cię bardzo serdecznie. No i tak, i e, ogólnie co zaplanowałem na dzisiejszą, e, na dzisiejszy odcinek, to jest tak, mamy do koszenia soję, z tego co się orientuję. Więc y, zaczniemy sobie od tego, jeszcze sprawdzę sobie, żeby, bo tak, oczywiście wyrosła. Mamy całe pole pięćdziesiąt cztery do skoszenia. Zobaczymy, ile będę w ogóle kosił w tym odcinku, bo, bo, bo nie chcę, żeby ten odcinek był mono-, monotonny. Wsiadamy sobie do New Hollanda i jedziemy sobie na soję. Mati w tym czasie zajmie się oczywiście już sianiem,
Mhm.
zasiewem jęczmienia.
Jaka soja, to jest sorgo przecież, sam ci tak mówiłem. <chuckles>
No ja mam soję do koszenia ogólnie.
Nie, nie o to mi chodziło.
Aha, dobra, no, no wspominki. Proszę bardzo, puszczę ci pierwszego. Jedź pięknie.
A dziękuję bardzo. O, dawaj.
Proszę bardzo. Jedziesz, jedziesz. No, on tutaj zacznie siać jęczmień, tylko nie zapomnij zmienić na siewniku,
No właśnie.
żeby to był, żeby to był jęczmień, a my jedziemy sobie tam w lewo.
Ładnie.
Kierunka nie wrzuc-, nie wrzucamy, no bo to są drogi polne. Tutaj bawełna, widzę, sąsiadowi rośnie pięknie. Sąsiad po lewej tutaj wapienko rozrzucił, a też widziałem na twoim odcinku. Tutaj wapienko leżało.
Tak w ogóle, jak ten, jak włączyć, yy, te kierunkowskazy?
Yy, to masz na numerycznej, jedynka i trójka. Trójka prawo, jedynka lewo.
Faktycznie.
Dokładnie, dobra. My sobie tutaj na tym trójkąciku. Oj, trochę tutaj sąsiadowi przejechałem, dobra, nieważne.
Pyk, awaryjne.
Nic nie widział. My się rozłożymy tutaj.
Sąsiad się nie nie zobaczy.
Mamy całe pole pięknie do skoszenia, jeśli chodzi o soję. Więc dobra, header zapięty. Jakby to zrobić? No pojedziemy sobie najpierw dookoła, zobaczymy jak to sypnie. Dobra, i wjeżdżamy w soję. No, nie ma tragedii ogólnie, stary, jeśli chodzi o sypanie soi.
<chuckles>
Więc tak, yy, kontynuując. No Mati zacznie nam siać tam jęczmień.
Mhm.
Jeżeli yy, mówię, żeby to nie był monotonny odcinek, to jak nie uda mi się całego skosić w odcinku, a już widzę, że mi się na pewno nie uda, stary. Bo jest to, tak, jest to ogromne pole, jak na nasze aktualne areały.
Bo to jest trochę dużo tego.
Więc pewnie gdzieś tak w połowie pola myślę, że się zamienimy. Sobie tutaj skończysz kosić.
Mhm. Albo połowę skoszę na swoim odcinku.
Albo połowę dokończysz na swoim, no tak, tylko to by był, to by był już piąty odcinek stary z koszenia jakby. Nie wiem, czy my tak chcemy.
Jakoś trzeba zrobić coś w naszej serii, kto co jest jakby powtarzające się.
O, z jednej strony no tak, no ale Z drugiej, wiesz, to może, może znudzić widza oglądającego, tak?
Tak, prawda.
Ogólnie tak, na, Mat- na odcinku Matiego, bo tak, pominęliśmy sobie, bo na odcinku Matiego był wrzesień, teraz mamy październik, tak, żebyśmy mogli kosić soję, więc yy, pominęliśmy sobie miesiąc, powiedzmy przespaliśmy, tak? O Jezu, ja nie zerknąłem, o której zacząłem kosić, stary, znaczy o której zacząłem odcinek. Dobra, nieważne, będę, więcej będę wiedział. Powiedzmy, że czterdzieści zacząłem, no to będę wiedział tak. Yy, w ogóle właśnie, bo na odcinku Matiego mówiłem, yy, powiem jeszcze na swoim. Dlaczego nie ma u mnie streamów, ani nie ma y, odcinków? Odcin- odcinek teraz ten, który nagrywamy, będzie w piątek, więc odcinek Matiego był wczoraj, tak jak teraz to oglądacie, yy, czyli w czwartek. Ogólnie mam yy, bardzo zabiegany tydzień. Pracę mam do późnych godzin. Nie jestem w stanie jakby pogodzić tego niestety z YouTube'em i z streamami, tak, z odcinkami i z czymkolwiek. Yy, W środę, to było dwa dni temu, dałem wam na społeczności znać, że odcinek będzie właśnie u Matiego wczoraj i mój dzisiaj. Tak jak to teraz nagrywamy w czwartek, czyli dzisiaj będzie u Matiego, a jutro będzie u mnie, tak? Tak jak to nagrywamy. Co z dalszych ogłoszeń ode mnie takich parafialnych? Wyjeżdżam w weekend do Matiego, więc jeżeli osoby z, ze streamów oglądają to, to prawdopodobnie jest mała szansa, aczkolwiek myślę, że może uda nam się streamka jakiegoś zrobić u Matiego, albo chociaż nagrać taki wspólny odcinek z farminga.
Mm.
Bym ci podesłał save'a po prostu stary i byśmy sobie odpalili taki wspólny odcinek z kamerką nawet. Będzie widać.
Albo po prostu pograć w jakieś gry na jednym.
Albo tak, albo pograć tak w jakieś gry na ten, no bo Mati ma, posiada kamerkę, więc myślę, że nikt by się nie obraził, jakbym nagle się pojawił. W...
Minus tej kamerki jest jeden taki, że jest strasznie mało, nie wiem jak to powiedzieć, mm, obszar, strasznie mały obszar ma jakby nagrywania i to jest naj, to jest właśnie ten mankament, co jak Szymon do mnie przychodzi, a Szymon też lubi być na live'ach i w ogóle, jakbym, jak, jak kiedyś robiłem live'a właśnie u siebie i był Szymon, to zawsze tam był gdzieś w kadrze, coś tam mówił i w ogóle, fajnie się bawiliśmy.
Czy ja będę się starał nie pokazywać, stary, nie? Bo jednak ja chcę być do pewnego momentu ukryty.
No okej.
Jeżeli gdzieś się pokażę, no to ludzie niech sobie to wyłapią. Nie mówię, że nie, tak? Ale ja jestem zdania, że bez twarzy też się da nagrywać fajne odcinki. Nie musi być widać mojego, mojego lica.
No rozumiem.
Przepięknego, ohydnego i tak dalej. Zależy dla kogo. Ale dobra, kontynuując. Z tego, co też mówiłem na odcinku Matiego, jeżeli ktoś jest od Matiego, to będzie wiedział, jeżeli ktoś jest ode mnie, to mówię teraz.
Seria z polskich gospodarstw się pojawi. Myślę, że może w przyszłym tygodniu by nam się udało chociaż jeden odcinek wypuścić, jak myślisz?
No, myślę, że czemu nie? Można spróbować.
Bo, bo na pewno dokończę te gospodarstwa, bo to, bo tak, ogólnie zostało mi tylko do dokończenia gospodarstwo Matiego. Jeżeli mu się spodoba, to oczywiście będzie, będzie wszystko sto pro już gotowe. Jeżeli coś tam będzie do poprawek według niego, no to ja to oczywiście poprawię i na pewno w przyszłym tygodniu chociaż po jednym odcinku bym chciał wypuścić z tej serii, bo myślę, że wam się to bardziej spodoba niż tak jak teraz aktualnie. Jak gramy na standardowej mapie, na standardowych maszynach. Tam troszkę maszyn będzie innych, tak? Polskich bardziej. Co dalej chciałem powiedzieć? Dziękuję w sumie za obecność na live'ach i za wsparcie, które dostałem od was na live'ach, na streamach, bo to mi bardziej pokazało, że ten mój taki powrót z dwa tysiące siedemnastego roku, yy, może jesteście, tak? No dalej ze mną. Yy, za wszystkie subskrypcje dziękuję, które dostałem w tym czasie streamowania, to w poprzednim tygodniu, za ten odzew, czy to na odcinkach z y, śmiesznych tam scen, czy tam jakichś fajnych akcji z Counter Strike'a dwójki, które jest aktualnie, czy właśnie za te wszystkie wyświetlenia, które dostałem pod farmingiem. Za to bym wam chciał bardzo podziękować i oczywiście Mati tobie dziękuję za pierwszego donata, który, którego dostałem w tym miesiącu. <laughs>
<chuckles> A proszę cię bardzo.
Tak. E... W sumie chciałbym też pozdrowić jedną osobę, która jest na naszych live'ach obecna. Jeżeli ogląda ten odcinek i, i jest ciekawa tej serii, to będzie wiedziała, o kogo chodzi.
Też wiem, o kogo chodzi i też tą osobę pozdrawiam.
Tak, oczywiście serduszko dla niego leci z nazwy, to jest Xlam. Xlam X dokładnie mówiąc. Więc pozdrawiamy Ciebie bardzo serdecznie. Jesteś jedną, takich, jesteś jedną z takich osób, dla których yy, w sumie postanowiłem, że będziemy nagrywać to odcinki, czy, czy będę streamował, nie? W sumie masz duże, masz, masz duże zobowiązanie według siebie w tym momencie. Bo nie chcę zwalać tego na siebie.
<chuckles> Przyczyniłeś się do tego, żebyśmy kontynuowali i nie odrzucali naszego projektu.
Tak, dokładnie.
O.
Więc dziękuję Ci bardzo serdecznie. No to w sumie z ogłoszeń parafialnych ja chyba już nic nie mam.
<chuckles>
Z takich, z takich rozmów dalej, jeśli chodzi o serię, którą aktualnie nagrywamy. Teraz powiększę mapę specjalnie. Ogólnie plany są takie, żeby zakupić pole czterdzieści osiem i pięćdziesiąt. Znaczy ogólnie ten kwadracik cały, ten taki prostokąt, to mamy czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt i pięćdziesiąt jeden. Bo yy, wpadłem na pomysł, żeby zrobić z tego jedno większe pole, żebyśmy mieli takie większe.
Przynajmniej jedno. Drogi dojazdowe jakiekolwiek do tego są. Yy, więc yy, oczywiście dostęp do tego jak, jako tako to będzie. W razie czego, no to yy, po prostu coś tam sobie namaluję, tak? Jeśli chodzi o edycję terenową. Dalsza przyszłość, no to jest oczywiście pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, tak? To będziemy się starać iść w takie większe pola, rozwijać tą swoją gospodarkę w jakieś zwierzątka pójść.
Na pewno ja bym chciał zrobić trzcinę cukrową, <laughs> bo to bym chciał.
Tak, Mati chce bardzo iść w trzcinę cukrową, więc myślę, że jakieś pola zawalniemy na trzcinkę w przyszłości. Yy, jeśli chodzi o rozwój gospodarki, to to, to chciałem powiedzieć to tak. Yy, przede wszystkim będę chciał iść w krówki, bo krówki naprawdę fajnie oddają, że tak powiem. Mleczko z krówek jest dość opłacalne, ale bym powiedział, że w sumie najbardziej. Jeśli nie, nie mamy żadnych produkcji. Za same mleko się fajne pieniądze dostaje. Dalsza kwestia, no to nie wiem, myślałem o owcach, tak, żeby jakąś wełnę zamienić na tkaninę, ale to już jak będzie jakaś produkcja. Nie wiem, czy na, na tej mapie są y, jakieś budynki produkcyjne pod tkaninę, bo jeżeli nie, no to coś tam oczywiście sam wymyślę. No to już coś chciałby, coś chciałby.
Ale też jakby wcześniej też my mówiliśmy o tym, żeby tak właśnie teraz jest dopiero tam czwarty odcinek i też nie chcieliśmy od razu jakby iść w tą produkcję, jeszcze się tak pobawić.
Tak, pobawić się w zbiory, iść od razu z buta, tak jak wymiana maszyn była, tak? Tak jak wspominam na twoim odcinku. Wymiana, wymiana maszyn polegała tylko i wyłącznie na tym, żebyśmy nie zaczynali jak wszyscy, bo wszyscy zaczynali na tych podstawowych maszynach, które, które były na mapie dostępne. Ja to troszkę chciałem zmienić. No, kombajn mamy lepszy, nie oszukujmy się, mamy lepszy niż Deutz, który jest, był podstawowy. Yy, ale w traktorach, w traktorach, w ciągnikach troszkę mamy słabiej, no bo ogólnie na mapie były dostępne dwa średnie, mamy jeden. Mamy dwa małe ciągniki, yy, którym jest yy, oczywiście teraz yy, odpalę sklep, żeby się nie pomylić. Yy, Claas Arion sześćset dziesięć, no i Case Maxim yy, sto piętnaście, tak? W średnich mamy Ariona osiemset trzydzieści i one nie mają w ogóle upgrade'owanych silników. Ja nic w silnikach nie ruszałem, mamy możliwość rozwoju tych ciągników, tak? Więc jeżeli powiedzmy znudzi nam się Arion, będziemy chcieli coś innego średniego, bo powiedzmy osiemset trzydzieści Claas będzie no, w silniku bardzo zmodyfikowany, tak? Bardzo rozwinięty, to już będzie podchodził pod ciężki ciągnik.
To takiego klasa przykładowo, e, przepraszam, e, case'a przykładowo sprzedamy i kupimy sobie jakiś inny, lżejszy, znaczy lżejszy, no inny po prostu średni ciągnik, nie? Żeby mieć przykładowo do tura, czy do, nie wiem, do prasy, czy do kosiarki, tak? Przyszłościowo myśląc, jeżeli mówimy o gospodarce z krowami. Jezus Maria, człowieku, wjechałem prawie w pole.
<chuckles> A ja chciałbym powiedzieć, że <chuckles>
Wjechałem w pole, bo już człowieku zgnieciona soja, jest koniec. Tyle by było.
Ja chciałbym powiedzieć właśnie, że robię sobie właśnie teraz kontrakt. Tylko myślę trzydzieści sześć czy trzydzieści jeden.
Robisz kontrakt, tak? Słuchaj, zanim zaczniesz kontrakt, mogę się z tobą już zamienić na ten.
Mhm.
Ja pójdę sobie siać.
Mhm.
Tutaj dokończysz to pole, bo ogólnie zrobiłem więcej niż połowę, nie? Znaczy zaczynam właśnie więcej niż połowę.
No dobra.
I dalej nie ma pełnego zbiornika.
Już zostawiłem ładnie ciągnik.
Ma osiemdziesiąt procent, więc jak chcesz, to przyjedź od razu ciągnikiem z przyczepami, z zestawy.
Dobra.
Sobie tutaj myślę, że dokoszę już do końca. Przynajmniej ten przejazd. Zanim przyjedziesz i zostawię ci kombajn. Ja sobie pobiegnę mm, siać dalej jęczmień. Myślę, że na sianiu zakończymy, bo zaraz będzie, nie wiem, to będzie piętnasta minuta odcinka? Albo nie wiem, jeżeli to jest dziesiąta minuta odcinka, to mi to tak szybko zleciało, stary, że nawet nie, nie zauważyłem.
Mi też właśnie nagrywanie szybko czas pochłania. Live'y nie, nawet nie aż tak, ale nagrywanie bardzo.
Tak, live'y, live'y aż tak tego czasu nie jedzą, ale nagrywanie bardzo, bardzo ci zjada ten czas właśnie. Nie wiem, czy nie zacznę kolejnego przejazdu. Jeszcze, jeszcze jeden przejazd zrobię i ten ci yy, oddam.
Dobra.
Nie powiem bizona, no bo bizon to nie. Jezus Maria! Nie ten przycisk, stary, nie ten przycisk kliknąłem.
Co ty robisz? O, i na pole do sąsiada.
<laughs> No musiało coś się stać w tym odcinku, stary. Dobra, to ja ci tutaj zostawiam yy, New Hollanda i biegnę sobie już tutaj do klasika.
Dobra.
Dobrze, odpalamy go. Włączamy siewnik. G P S i jedziemy z sianiem. Myślę, że z trzeciej kamery posiejemy, bo w kopalni siedziałem cały czas w pierwszej, więc
<chuckles> No właśnie muszę się przyzwyczaić, bo ja przeważnie z trzeciej osoby gram.
tutaj, tutaj mogę sobie posiedzieć trochę.
A dużo osób pewnie by chciało, żebym z pierwszej robił, przepraszam, ale przyzwyczajenie mam takie, że odpalam sobie trzecią osobę. Ja zawsze lubiłem trzecią osobę niż pierwszą, oprócz strzelanek. Strzelanki zawsze lubiłem pierwszą osobę.
Bo wiesz, strzelanki to mają swoje prawo, nie?
No i ten klimacik.
Właśnie.
Ale też nie wiem, czy to mogę mówić na swoim kanale, czy tak niezbyt.
Możesz, proszę bardzo.
Eee, zastanawiałem się nad jedną rzeczą, mianowicie, no może nie do Reduxa, chociaż nie, dobrze, nie, to pomińmy ten aspekt, bo już kiedyś było ten. Yy, zastanawiałem się nad rzeczą, rzeczą taką, żeby sobie gdzieś tak po, później zacząć sobie nagrywać yy, live, nie live, tylko odcinki z gry tak zwanego Stalkera.
Do Stalkera?
Mhm. Ja jestem bardzo dużym fanem Stalkera i Metra.
Będzie ci... Powiem ci szczerze, że w Stalkera grałem raz w życiu. Że jakimś, jakimś cudem to odcinki dojdą do tej znajomej. Bardzo serdecznie ją pozdrawiam, ale z jej tatą. Bo jej tata pokazał mi właśnie Stalkera i tego typu gry.
O!
On też grał w pierwsze metra.
Ja też grałem w pierwszym Metra, sądzę.
No i ogólnie zaraziłem się. Mi się może nie strasznie i nie tak bardzo, bardzo, ale podobają takie gry. Nie powiem, że nie. Jest to fajna gra, aczkolwiek Stalker utkwił mi właśnie w pamięci. Ja miałem, pamiętam, z sześć, może pięć sześć lat miałem jakoś, jak pie- pierwszego Stalkera grałem, nie? I ogólnie ta grafika w Stalkerze, która wyprzedzała na swoje czasy yy, jakiekolwiek strzelanki, mówiąc o Call of Duty czy, czy o Black Opsie. Black Ops, yy, z tego co się orientuję, wyprzedzał naprawdę, jeśli chodzi o te zniszczenia. Jezu, Black Ops, kurde, co ja mówię, Battlefield, przepraszam. Black Ops to Call of Duty przecież.
<laughs> O, żeś teraz powiedział.
Teraz, że powiedział, no. Yy, mówiąc o Battlefieldzie, Battlefield wyprzedzał, jeśli chodzi o strzelanki w systemie rozwalania budynków czy czegokolwiek, nie?
Mhm, to prawda.
Call of Duty, jeśli chodzi o sam system tego pierwszego, tej pierwszoosobowej strzelanki, moim zdaniem. Fajnie to, fajnie to odwzorowywał. No, wiadomo, to nie było jakieś tam perfekcyjne i tak dalej, ale moim zdaniem detale broni, jak na tamte czasy, to nie wiem, to dwa tysiące ósmy rok chyba, to było naprawdę, naprawdę coś, nie?
Mm.
Jeśli chodzi o Stalkera, to jestem wielkim fanem za samą grafikę na tamte lata.
Chociaż wiecie co, ja odcinki właśnie nie wiem, tak niezbyt umiem nagrywać. Ja bardziej preferuję live'y, ale właśnie też trzeba się kiedyś nauczyć te odcinki nagrywać i dobrze je prowadzić.
Jestem ja, ja cię zmuszam do odcinków, także...
Nie zmuszasz mnie, sam chcę.
Dobra, dobra. Przy widzach tak gadasz.
Ale też yy, ja właśnie robiłem też live'y ze Stalkera. To, no to naprawdę to jest najlepsza gra, jaką grałem, tak samo jak Gothic czy Stalker. Gothica to wszystkie części na live'ie przeszedłem, Stalkera też.
Ale Stalker dwa
Z ręką na sercu, nie okłamując nikogo, w Gothica grałem raz w życiu. To było pół godziny gry, stary. Jedyny tekst, jaki pamiętam, jeżeli to jest z Gothica, bo każdy może mnie teraz poprawić. Ale to pokaż mi swoje towary, nie?
Pokaż mi swoje towary. Smocze jaja?
No dobra, smocze jaja to wiem z memów, nie?
Gothic dwa no
No jakby...
A wiesz, w której części? O, powiedziałem ci, dobra, to już nieważne.
Ja nie wiem z jakiej części, stary, nie usłyszałem, nie słuchałem się.
A. A, widzisz.
<laughs> Zająłem, zająłem się tym, co mam powiedzieć na odcinku i co robię.
To jest połączenie z Gothic dwa na skórkę.
Jakby za bardzo nie chcę też uciekać z tematu farminga, nie? Na odcinkach z farminga, ale no czasami, czasami, żeby rozwinąć jakiś temat i pogadać sobie o czymkolwiek, tak? Nie oszukujmy się, no to to jest fajnie o czymś zagadać, tak? No, jakby zaczynamy dopiero serię, mamy pierwsze odcinki, nie mamy za dużo roboty, nie mamy za dużo planów, nie mamy o czym gadać, nie mamy na... Tak naprawdę nie miałem komentarzy pod poprzednim odcinkiem, więc nie mam na co odpowiedzieć. Więc no, żeby utrzymać jakikolwiek temat, chociaż rozmowy, czy, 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 czy jakiegokolwiek toku rozumowania, myślenia, no to lepiej czasami rozwinąć jakieś inne tematy na temat innych gier, tak?
Dokładnie.
Ja mogę ci bardziej powiedzieć o C S-ie albo o innych grach strategicznych, a ty mi możesz bardziej powiedzieć o strzelankach, tak? Więc tym się dopełnie, do, dopełniamy. Ja się czuję odrobinkę jak taki
Najlepsza strategia to jest Men of War.
Man of War. Bardzo dobra gierka, ogrywałem.
No.
Dwie, dwie części, dwie części Man of War'a ograłem.
Mam wszystkie części projektem.
Bardzo dobra gra. Polecam każdemu, jeśli chodzi o, o tego typu gry.
No.
Tak samo Company of Heroes. Mm, tak, y, ogólnie nie wiem, czy oglądam.
O, fajne.
Ja się czuję jak taki młodszy Rojo, stary, bo teraz chcę zacząć temat, y, o którym możesz nie mieć pojęcia, ale nie wiem, czy oglądałeś na przykład film na temat Company of Heroes.
Aczko nie, nie oglądałem.
Był film Kompania Braci, na polski tłumacząc. Y, bardzo mi się podobał, jeśli chodzi o nawiązanie do samej gry, czy, czy, czy przez stworzenie fabuły w danym, w danym filmie, właśnie w, w kompanii. Bardzo fajnie, bardzo fajnie mi się to oglądało. Wspominam to, było dawno temu, wspominam to do tej pory. Jest jeden, jeden z wielu filmów, który bym oglądał na okrągło, nie? Jeśli mówiąc o grach, no bo gramy aktualnie, tak? Nie mówimy o filmach, nie nagrywamy żadnego vloga ani, ani recenzji. Yy, o takich grach strategicznych, no to wróciłbym na przykład do... Yy... Jezu, jak ta gra się nazywa?
Heroesów. <chuckles>
No i to Heroesy to... Ale wróciłbym, szczerze mówiąc, wróciłbym. No, w sumie do Heroesów.
Słuchaj, możemy zrobić tak, że na live'ie u mnie pograć sobie w Heroesy, bo mam.
Masz Heroesy? Trójeczkę?
Mam Heroesy. Ja preferuję bardziej szósteczkę.
Możemy pograć co? Szósteczkę? Jezu, ja nie wiedziałem, że szósta część Heroesów, stary. <laughs>
Siódma jest, ale siódmą mi się nie gra, pamiętam.
O Jezus Maria. Stary, ja jestem zacofany, jeśli chodzi o gry strategiczne.
Siódma.
Jakby ja do tej pory siedzę na Hearts of Iron czwórce. <laughs>
<laughs> Tak samo jak się nie gra, jak jesteś fanem Gothica czwórka, to jest od, zupełnie inna gra, to nie jest Gothic.
Ja w przyszłym tygodniu planuję kupić Skyline dwójkę i nagrać chociaż dwa odcinki z tego. Jeżeli to się przyjmie, no to nagrać więcej oczywiście, jakąś serię z tego, ale myślę, żeby, żeby tego nie ograć chociaż na live'ie.
A jeszcze raz, co?
City Skylines dwójka.
A, City Skyline.
Jedynkę mam ograne z trzysta godzin.
O.
Bardzo, bardzo fajna gra ekonomiczna, ekonomiczno-strategiczna. Ale myślałem właśnie też o, o dwójeczce. Dobra, moi drodzy, mamy tutaj skończone pole. Tutaj jeszcze przejadę sobie oczywiście poprzeczniak, bo tutaj musiałem przez ten słup troszkę ominąć.
<laughs> Zostawiłem cię w bardzo niefortunnej sytuacji.
Dlaczego?
Tym słupem.
A, dobra, poradziłem sobie z nim, słuchaj. Zrobimy sobie tutaj poprzeczniak, zjedziemy sobie na gospodarkę i myślę, że będziemy kończyć, no bo nie ma jakby więcej roboty. Jedyne, co mógłbym zacząć, to to jest yy, przygotowywanie pola tamtego. To Mati teraz dokończa po mnie, po soi.
Już właśnie skończyłem.
Yy, pod zasiew. A skończyłeś, no to myślę, że to nie ma sensu. Ja zjadę tutaj na gospodarkę tym klasikiem i będziemy sobie kończyć, no. Dlaczego pracownik G nie znalazł yy, docelowego miejsca? Co tam się stało?
A może H... Nie, to jest F. Nie.
Teraz jest J, jakiś pracownik stary. <laughs>
Może mi z klikiem wcisnąłem, nie to co trzeba.
Pracownik Janek nie znalazł miejsca, stary. Czemu nie wytłumaczyłeś pracownikowi Jankowi, co ma zrobić?
Nie moje pole. Ja tego sprzątam.
To nasze pole. Dobrze, pobiegniemy tutaj do Matiego.
<laughs>
I będziemy sobie kończyć tutaj ładnie. Na koniec. Czekajcie. Przestanę biegać, jak jakbym miał super buty. Tak, no co. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za uwagę do końca, jeżeli wytrwaliście.
No,
Jeżeli ktoś jest ciekawy dalszych <laughs> przygód z naszej serii, to e, zachęcam do subskrypcji, do polubienia odcinka oczywiście, dla większych zasięgów, zostawienia komentarza. Na poprzedni, następny odcinek zapraszam do Matiego. Link będzie oczywiście do kanału w opisie. Do następnego. Bye. Ciao.
Siemaneczko, cześć, trzymajcie się.